Na początku wejdź na stronę ceidg.gov.pl. Tam w prawym górnym rogu znajdziesz przycisk Zaloguj. Teraz wykorzystamy nasz profil zaufany, więc kliknijmy login gov.pl. I tutaj możemy wybrać nasz profil zaufany lub e-dowód. Ja zaloguję się profilem zaufanym. Wybieram swój bank, wpisz autoryzacyjny kod SMS i już znajdujemy się w panelu CEIDG. Stąd klikamy już Zawieś działalność. Na następnym ekranie po prostu dalej. I teraz mogę edytować już swój wpis w CEIDG. Znajdź pozycję numer 14 i wybierz datę, od której chcesz zawiesić swoją działalność. Wybierzemy 18 marca. I teraz wystarczy już przejść na dół strony i kliknąć dalej. Wpis jest gotowy, wystarczy go teraz tylko ponownie wysłać profilem zaufanym.